Powiem.
No uważaj!
Absolutna prawda.
Kurwa, diament byście mi rozjebali.
<laughs>
Ła!
Ty kurwa.
Masz.
Uspokój się.
Mój diament dwa i pół kafla, kurwa. No kurwa.
Go!
A ci kurwa.
Koń.
No patrz, on dalej próbuje. Ty kurwa.
Ubi.
Dobrze, wal go. Czemu edżujecie Cam Monstera?
W tych szafkach coś było itemów zapiskowa i tam monster wszystkie wydmuchał i roz...
Chłopaki.
No żyjesz.
O, to jest.
Okej, nie żyjesz.
To kontakt wzrokowy.
Co? Nie!
<laughs>
Nie przejdź, kur... o czapy. Nie, nie, błagam, puść mnie! Puść mnie! Dobra, oko mnie dotykało.
<laughs> Nie, błagam, puść!
Wszystkie wzięłam już.
Już dawno nie widziałem, że ktoś tak dobrze dziadka roz...
Nikt wózka nie wziął.
Kur... Kurwo, za Polskę walczącą! No dziadu, w kaczkę, cze... w kaczkę! Kur... Pod stolik, debilu!
Za kurwa młot.
Nie świećcie na niego. No i chuj agro na mnie złapał.
Weź go odluruj.
<laughs> Żyję!
<laughs> Ja p... ty, jak ty idealnie ucichłeś, nie?
Wiem. Ała.
<laughs> Ała.
Ale potkę też rozjechałem tam. A znalazłeś ekstrakcję, czy i tu?
No i po chuj tu wychodzisz?
Na chuj nią wyjechałeś.
Bo próbowałem przejść. Jakiś kloc czarny mi stał na przejściu.
To będzie do słoika z nim. <laughs>
<laughs> Nie, tylko nie słoik.
Kur... A gramofon!
A.
Chyba nie da się wjechać tym wózkiem spiździałym, no. Co za debil, postawił ten gramofon tu. Maciej! Tu pewnie jest ta ekstrakcja, nie?
<laughs> A żeś rolkę za nim zrobił.
Ty.
Zabijamy takim zamachem.
Czekaj, niech stanie w miejscu. Nie skacz, nie skacz.
Czekaj, to ja mu uśpię może najpierw.
Nie, po co? Ja po prostu odjebię, patrz. Okej, odjebałem, odjebałem kaczkę dwoma najpiękniejszymi strzałami kur...
Na co pójdziemy wszyscy?
w historii Ameryki. Zły propan byku.
Mam broń.
Też. O kurwa.
O.
<laughs> O, ej, palisz mnie! <laughs> Kurwa. No to po propanie. Co wy tu kurwa robicie? <laughs> Ja pierdolę. Uwaga, bo idę z wybuchową beczką. O kurwa!
<laughs> Kobe! <laughs>
Ja pierd... Co to jest? A to Maciek. Maciek.
To, kie- ty, to kiedy mamy uważać? <laughs>
Maciek, wal.
Wal w chuja, bo już śpi.
Ja pierdolę, co wreszcie odpali. No, czemu ja tym dostałem? Jestem za ścianą. Aha. No i upadł, upuściłem gnata. Co tu się dzieje? Ja pier... Gdzie na byku? Ja pier... Nie wracam się po tego gnata. Pierdolę. Ja pierdolę. <laughs> Co wreszcie odjebali. Puchar diament. O kurwa. Gdzie jest tą potką, kurwa? Ej, ej, krasna, krasna.
Nie, o.
Nie! <laughs> Kurwa. Potka wpada do, potka wpada do kwasu, no.
Co? O, a tu babcia sobie fuj. Kurwa, Maciek.
No. Co jest z wami, kurwa?
No. <laughs>
Dawaj ten łeb jego.
Maciek.
Daj. Puść. Kurwa, daj H P, nie?
Ile masz H P?
Tu Grenade'a, Maciek.
Chcesz mnie healnąć? Healnij mnie.
<laughs>
<laughs> Kurwa. Nie no.
Kurwa, ma.
Nie.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Chyba mi tak coś nie?
This is what you ask for.
Jeszcze.
No a wózek co? Kto pcha wózek?
Twoja mama. Hello Benz, ale ci powiedziałem.
Ej!
<laughs> Slenderusy.
Kto tu ten zegarek postawił?
Kto tam to dziecko kur... stawił?
Co się stanie, jak będę się mu patrzył?
Nie żyjesz?
Pip.
Jest tam coś jeszcze? Ty debilu.
No dziadu tu jest, no. Kurwa mać!
No ty zjebie. No bo tu był pierścionek, ja go chcę podnieść, a tu kurwa kaczka mi się. No. To za kurwa głupie, no. No te, ej, te duchy są zjebane.
Ty, a Mać...
Ja idę...
No. A Maćka.
Ja idę z pierścieniem i one się wpierdalają w ten pierścień i dostałem damage. Alt. Nie no, jedną kaczkę! Kurwa! Kurwa!
Co go kurwa zsadziło?
Odpaliłem kamikadze. Czekaj, czekaj, nie, nie wierzgaj tak ten wózek. Kurwa.
No ty kurwa jebana!
Ej, Maćki nie, nie mówią. <laughs>
Ja specjalnie się kurwa poświęciłem już z tym granatem, się wyjebałem i chuj, <laughs> rozpierdolił moje ciężkie trody.
Kurwa machem, no.
Żegnam was, chłopaki.
Pierdolę leczenie cię.
My people need me.
Biegniemy w te same kierunku.
My people <laughs> nie. No cześć.
Siema, te duchy czegoś od nas chcą.
No czemu mnie kopiesz, kurwa? No znowu mnie chycił.
Krystian uratował mnie, jak ciebie.
pięćdziesiąt jeden. No i... <laughs> Pierdolę. O mój Boże, ja zwariuję, kurwa, no. No cześć, cześć.
Siema.
Pierdolę. W końcu mnie zostawił ten jebany duch i wziął Maćka.
Ej, tak kaczor?
No nie wyleci, przecież będzie zestunowana. No ty kurwa, zjebie, pierdolony.
Chłopaki.
A i tak nie musimy przy...
Jerzy!
O kurwa.
Maciek!
No cóż.
Przeciwnik to jest... A nie, to ty.
O kur... Jeszcze godzą. Oj, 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 oj. O cię kur... <laughs> O kur... Ty kurtaśu czarny. Jak się obsrałem. Kur... Weź to. <laughs> Dobrze. <laughs> Jeszcze raz. No.
Ty, a ja po prostu patelnię wyciągłem, nie? I dostał hita.
No bo ci powiedziałem. Ja pierdolę, no.
Napierdalaj go czołbo, szeroko.
Nie mam patelni. Kurwa.
Rozbrój tą minę, bo się w nią wpierdolimy wózkiem. Weź tą minę z podłogi.
<laughs> Jaki ty jesteś kurwa głupi.
To nie powinno tak działać.
<laughs> Jebno.
Jak ucieka.
Ja pierdolę, jak jacy wy jesteście kurwa tępi obaj. Jeden z drugim. Patrz, on odpali, odpali flesza i dostanie strzelbą w ryj. Patrz, on dostanie.
Kurwa.
Mówiłem? Mówiłem, że odpali flesza i dostanie strzelbą w ryj?
<laughs> Plan był dobry, nie wyszło.
Ja pierdolę.
I dawajcie ubijemy spod tego, spod statku itemami.
No to masz koronę.
A co mam? Nie tylko koronę. Ty kurwa kaczko zajebał. No nie.
<laughs>
Maciek.
Ej, to jest wazon w tym, w tym aucie.
O. Król jest martwy.
<laughs> Heavy is the crown.
<laughs>
<laughs> Cofnij się troszkę, jeden krok. O, idealnie. <laughs> Okej, dobra, nie idealnie jednak. <laughs> No prawie, <laughs> prawie pyku.
Ty kurwa.
Gnat!
No faktycznie nie było.
czterdzieści jeden. Nie, nie strzelaj we mnie, proszę cię.
A nie jestem.
Dziękuję.
<laughs> Królobójstwo.
Dzięki.
<laughs>
Jeszcze niech sobie strzeli w ryj, nie?
Nie
<laughs> Nie no, on to robi.
Mordy.
Nie mogę żyć na tym okrutnym świecie. <laughs>
Ej, co teraz?
Endgame.
<laughs>
Aha.
O.
Super, <laughs> myślałem, że przegramy. No tak kurwa czarna, no.
Double R.
<laughs> Jezus. Ale jumpscare.
E, patrz!
Co? Gnata malol. O.
Na chuj nam... Na chuj fleszak mamy slipa.
<laughs> Ała, kur...
<laughs> Bo trafiłem. Ej, no uspokój dupę. Czy ty mnie jebałeś?
Mówię, że... Tak.
Okej, teraz to ja mnie. Gościu. <laughs> Ja po prostu ja pierdolę. Kurwa. Śmiałem się i zajebałem diamentem w kocioł, kurwa. Dobra.
Kurwa.
Starszy kurwa tego dobrego. Ja pierdolę, ile my graliśmy.
Już, już kurwa zacząłem, już tak popierdoliło. Naprawdę, się puściłem ze śmiechu w pewnych momentach.
<laughs>
A po prostu byłem kurwa <laughs> tak kurwa śmiący byłem, jest mówię, kurwa, co się odpierdala.
Byłeś ostro pokurwiony.
Mówię, na... Ty, a Maciek chyba nie wie, że się <laughs> Maciek zapomniał, że na D C jest zmutowany chyba.
Maciek, Maciek, Maciek w ogóle się odmutuje. Nie, on dalej w repo, on dalej w repo do nas gada.
Albo zapomniał. <laughs>
<laughs> Zapomniałem o D C.
<laughs>